Truck stop w Marshall, Michigan. Patrzcie, jakiś gostek oczywiście e, wyrzucił cały swój produkt, który został odrzucony i potem się dziwicie, znaczy ludzie się dziwią, ja też, ja się nie dziwię, tylko ludzie się dziwią, kierowcy się dziwią, dlaczego nas wszędzie wyrzucają. Gostek wyrzucił wszystkie swoje palety jakieś, sałaty. Pięknej, górzystej scenerii, ale pięknie to jest. Ciska. Brake check. Kanada. Linda S. Więc tak, dokończę tylko taki wątek z tymi kierowcami, z nowymi kierowcami. E, ten kawałek filmiku, co, co, co przed chwilą pokaza, co przed chwilą pokazałem, czy był wrzucony, czy był na tym filmiku to wideo. Jak ja się czasami lubię wysławiać. Nie, ten, że tam jakiś gostek wyrzucił, czy tam ktoś, jakiś kierowca e, wyrzucił tą sałatę całą, tak? Czy tam e, e, z tyłu truck stopu, tak? Co nagrałem, kawałek. Słuchajcie, no to jest właśnie to. E, ja wiem, że kierowcy zawsze byli jacy byli, tak? E, dużo, dużo, no jest to jakiś procent no, świń, tak? Ach, <laughs> brzydko mówiąc. Więc zawsze to było, ale po prostu z tego co widzę, ci nowi to po prostu przebijają wszystko, tak? E, niekoniecznie to nowy kierowca wyrzucił e, na truck stopie, bo to nie tylko nowi kierowcy, mówię na ogół, nie? Tylko po prostu mówię, ci, dużo nowych kierowców po prostu nie ma pojęcia, tak? Psują <clears throat> każdemu <clears throat> e, psują każdemu kierowcy tą re- reputację z, z takim śmie- śmieceniem. Te palety można by gdzieś wyrzucić, tak? Do jakiegoś kontenera. No nie, ale, ale to po co, tak? Można wyrzucić e, na truck stopie, tak? E, I co? I potem e, reputacja jest jaka jest, tak? Ach, ludziska, no nic, no co, co tutaj jeszcze mogę dodać? No, czekajcie, co jeszcze mogę dodać? E, dużo truck stopów jest, że Kamerka. Dużo truck stopów jest zaśmieconych, brud, syf, malaria. E, są truck stopy, które mają tyle koszu na, koszów na śmieci, że to po prostu no, trzeba chcieć, żeby nie wyrzucić śmieci do kosza, tak? Trzeba chcieć, to trzeba naprawdę chcieć. Trzeba być zdolnym, tak? Ale są też truck stopy, ale co nie chcę tutaj bronić tych kierowców, bo kosz na śmieci zawsze gdzieś się znajdzie. Ale jest też dużo truck stopów, co na przykład potem mnie nie dziwi, że jest burdel, bo na przykład cały truck stop jest tylko jeden kosz na śmieci na przykład z przodu, z przodu, tak? Gdzieś przy pompach albo na pompach. A sądząc, wiedząc, że dużo kierowców jest, jakiś tam procent są świniami, po prostu no, kierowca nie pójdzie, żeby wyrzucić te śmieci tam do przodu, bo będzie musiał się przejść te całe dwie trzy minuty, tak? Więc, więc też dużo truck stopów e, nie pomaga, ale to nie znaczy, że można śmiecić. Ja po prostu mam, mam taką, ja ludzie, mam taką fobię do tych, do śmiecenia, bo nieraz widziałem niestety, nieraz parkingi są, że po prostu zabronione są ciężarówki. Dlaczego? Dlatego, że śmiecą, no. Śmiecą po prostu e, i potem nas nigdzie nie chcą. Ja spotkałem się z kilkoma już takimi parkingami tutaj e, w Kanadzie, e, że kiedyś można było parkować, no i od jakiegoś czasu nie można. Mogę sobie wyobrazić, że tu chodzi po prostu e, o śmiecenie, tak? Na ostatnim, jednym z ostatnich moich filmików widzieliście, e, e, tam w Detroit zostałem, pozwalają nam spać, nie? I to jest dobre, ludzie, bo Detroit to nie jest ciekawe miejsce, żeby sta- stać, szczególnie z mięsem. Ta firma pozwala. No ale też do czasu może, bo tam jak się pójdziecie sobie do tyłu, to po prostu kierowcy wrzucają własne swoje śmieci, gdzie tam jest kontener na śmieci, do którego można to wszystko wrzucić, ale nie! On się zaparkuje z tyłu i wyrzuci śmieci z tyłu za naczepę, nie? Eee, potem był taki, no słuchajcie, no, no ja mogę tak z pierwszej ręki z trzy cztery parkingi, co tak kojarzę, że można było parkować, teraz już nie można. Więc, e, no nie wiem, to już nie chcę zaliczać też tylko nowych kierowców, bo, bo od kiedy ja jeżdżę, ech, kierowcy zawsze byli świniami, tak?
Nie zrozumcie mnie źle, ja jestem kierowcą. Duży procent kierowców są świniami. Niestety, niestety, no brzydko tak mówić, tak? Bo ktoś powie, a kim ty jesteś? Obrażasz innych. No tak, ja wiem, ja nie chcę już też generalizować ludziska, bo, bo to też jest nie fair może, bo sam jestem kierowcą, ale ludzie, no, ci co jeżdżą, ja jestem ciekawy, jak w Europie jest. Mi się wydaje, że podobnie będzie, ale ci co jeżdżą, wiedzą jak jest, tak? Jak masz, jak jesteś wychowany, to nie śmiecisz, tak? Bo, no bo po co? Nie można się przejść tą minutę do kosza na śmieci. Dlaczego, dlaczego wyrzucać za okno jakieś tam śmieci czy, czy z tyłu truck stopu? Kwestia wychowania, kwestia, nie wiem, ludzkości takiej, tak? Ale nie. Nie chce się, to się wyrzuca śmieci. A co tam? Co się stanie, tak? Ale potem reputacja jest kierowców, że są świniami. I nawet kierowcy sami mówią, że tak, dużo kierowców są świniami. To jestem ja kierowca, czasami jest, mi jest po prostu czasami wstyd, że ja jestem kierowcą, e, bo nie wszyscy są tacy, tak? O, to tam temat rzeka. Tak tylko chciałem, mówię, do, do, dorzucić może, bo to już nie chodzi o nowych kierowców, tak, już na ogół, ale, ale mówię, jak już robię filmik o co się dzieje w trakerce, po prostu no ludzie czasami ręce opadają. Eee, ręce opadają i nie wiem, no z, z tymi kierowcami wszędzie nie idzie to w dobrą stronę. Eee, co jeszcze mogę dodać, no? Śmiecenie to mówię, to już nie chodzi o nowych kierowców, chodzi o wszystkich, tak, ale, ale akurat już tak mówię, jak już mam narzekać <laughs> na, na wszystko, no to ponarzekam tutaj też, tak. Ech, ludziska, no nic, dobra, no to co tu mogę dodać jeszcze? Piękna Kanada. Eee, I ludzie nawet czasami jadąc właśnie w takich o, okolicach pięknych, widzicie na przykład śmieci na poboczu, tak? I to, i to na przykład najbardziej boli, bo piękna przyroda, no ja wiem, że droga jest, tak, droga przecina przyrodę i tak dalej i tak dalej, ja wiem, wiem, wiem i tak. Ale chodzi o fakt, że to bardziej, to, to tak samo boli, jak widząc na truck stopie, gdzie, gdzie, gdzie są kosze na śmieci, można wyrzucić własne śmieci do kosza, a nie wyrzuca się nawet obok kosza. No to w takiej przyrodzie też boli, jak widzisz na przykład ca-, cała torba, siatka i ktoś sobie jadąc wyrzucił po prostu śmieci. O tak se przy drodze, tak.
No dobra, ludziska, koniec marudzenia, bo taki ten filmik to w ogóle jakiś taki gadanie o wszystkim, o niczym, o śmieciach, o, o nowych kierowcach, o tego. Ja też byłem kiedyś nowym kierowcą, tylko jakoś miałem, jakoś miałem łeb na karku, no. Dobra, ludziska, pamiętajcie, to jest moje spostrzeżenia. Nagrywam tak, żeby coś nagrać. Tak naprawdę, ludziska, no. Nie słuchajcie tego ścierwa, wyłączcie to. Żegnam was z pięknej Kanady. No to taka wisienka na torcie na zakończenie filmiku. Są śmieci. Tak, jest tutaj kosz. No i oczywiście nie jest tak źle, nie powiem, nie powiem, bo tutaj zbierają te śmieci e, ludzie, którzy, no nie wiem, jakieś tam, bo to jest przez, przez guwernament, e, przez D O T, Department of Transportation zarządzane. No ale mimo wszystko, no ludzie, no czy to nie można wyrzucić? Mimo wszystko kosze są, tak? Jesteśmy w naturze. Piękna natura, piękne miejsce. Ale mimo wszystko, patrzcie, no wyrzucają, no. Sorry, kierowcy są świnie, no. No ludzie, no. Ja wiem, że to nie jest taka tragedia tutaj. Akurat tu nie jest tak źle. Są gorsze miejsca, ale mimo wszystko. No, kurde, dobra, już tam nawet nie chcę po, po podchodzić, bo się zżygam. Nie, oczywiście. Śmieci trzeba wyrzucić kiedy. Tu jest śmietnik, tam jest śmietnik, następny. Tutaj jest śmietnik, tam jest śmietnik, tam jest śmietnik. No ale co? Dlaczego mam wyrzucić do śmieci, kiedy mogę wyrzucić na łono natury, kurwa, no?